Strażaczka kochanego widzę. Jest bardzo ładny. Kurczę. Po tych świętach człowiek do siebie dojść nie może. Brzuch chyba większy. A strażaczek... Uuu, a strażaczek chyba się zablokował. I to bardzo mocno się zablokował. O, jaki ładny. No. Pięknie po prostu. To chyba rekord. To na razie chyba tylko rekord jest pobity. Zobaczymy, jak będzie dalej. Nie wiem, jak to się... Czy to się w ogóle dało czyścić. Żeby do takiego stanu doprowadzić. No to nawet ja jestem zdziwiony. O, dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję. Bez szpachelki. Bez szpachelki ani rusz. Nie da się tego obskrobać. Tu w środku też pięknie. No, kolejny taki fajny przypadek i szczęście, że nie doszło tu do zapalenia tej sadzy. To z samego strażaka. Z samego strażaka mamy z pół kubełka tu na dachu. Komin udało się oczyścić. Tego kreozotu niestety z tych ścianek do końca nie da się oczyścić. To jest taka smoła, ale tam dalej, gdzie komin jest ceramiczny, tam już jest wyczyszczony i bezpieczny. Taka śladowa ilość sadzy nie stanowi już żadnego zagrożenia. Jeszcze raz bardzo dziękuję i, i serdecznie pozdrawiam.